Opowiem Wam świetną historię. Otóż kiedyś z moimi własnymi dziećmi bawiłam się wyrazami i na podłodze rozłożyłam kartony z dużymi napisami typu koza, mama, tata, ryba, jajo, most. Były to obrazy i napisy. Czyli na jednej kartce był rysunek, na drugiej był napis. A że moje dzieci wychowywały się w świecie, gdzie mm, mówi się po angielsku, więc znały dwa języki i mając lat dwa i pół, e, dostały te kartony, bawiłyśmy się wcześniej tymi kartonami, więc pewnego dnia ponownie je rozłożyłam, więc w pokoju leżały na podłodze kartony. No i w pewnym momencie jedna z moich córek pobiegła do kartonu z napisem jajo i przyniosła i mówi egg. No po angielsku jajo to jest egg, więc zobaczywszy słowo jajo, napis J A J O, po prostu taki napis, ogromną czcionką, trzysetką Times New Roman i ona powiedziała egg. I w ten sposób przeczytała ten wyraz. No i możemy w ten sposób też wnioskować, jak dziecko czyta. Oczywiście czytanie możemy uczyć na różne sposoby. E, możemy uczyć czytania metodą analityczno-syntetyczną i ta metoda polega na tym, że e, uczymy literek A jak autobus, K jak kotek, M jak mama, L jak lody, lala. Uczymy literek, a następnie e, składamy te literki i powstaje wyraz. No i mamy jakiś wyraz, trzeba odczytać każdą literkę. No i powstaje wyraz, na przykład K, O, L, E, Ż, A, N, K, A i powstanie wyraz. Trzeba usłyszeć, co powstało. Ale możemy też uczyć innymi metodami, na przykład metodą globalną. Tak jak ja uczyłam moje dzieci, rozkładając po prostu wyrazy i mm, pokazując, widzisz, tu jest napisane mama. No i był obrazek mamy na, po drugiej stronie tego kartonika i zawieszałam też na ścianie takie kartony, gdzie było na jednym napisane ogromną czcionką mama, a na drugim był obrazek mamy. Były też wyrazy właśnie inne typu panda, albo koala, albo las, albo lis.
I one po prostu patrzyły, te moje córki, na te wyrazy i uczyły się czytania. I to jest genialna, rewelacyjna metoda, którą wszystkim polecam z całego serca. I ktoś mógłby powiedzieć, no to w jaki sposób dziecko się uczy czytania? Po prostu patrzy na wyrazy i, i wie, choćby te wyrazy były do góry nogami położone, to to dziecko odczytuje te wyrazy. Wie, że tam jest napisane mama, czy koza, czy oko. I, no i patrzy na te wyrazy i można by powiedzieć, no to jak ono to robi? A poza tym widzi mama, oko, koza, no to zapamiętało mama, koko, oko, koza i już. A przecież musi czytać nowe wyrazy. I, i tu jest ten fenomen właśnie, tkwi w tym, że mózg sobie koduje te wyrazy i niczym komputer jakby je zapamiętuje i widząc wielokrotnie te same wyrazy, mm, z, łączy fonemy z grafemami, a to polega na tym, że ten znaczek na papierze białym ma jakiś dźwięk. No i na przykład jest k, p, s, t, m, o, l i tak dalej, i tak dalej. No i patrząc wielokrotnie na te same wyrazy, mózg łączy te pary i, i koduje, że na przykład s to jest taki znaczek, który jest taki trochę wygięty jak wąż, a o jest kółeczkiem, a na przykład literka B jest taką kreseczką z brzuszkiem. No to to mózg sobie to skanuje i wtedy nowe wyrazy, które widzimy, dziecko widzi kompletnie nowe wyrazy, e, są rozkodowywane automatycznie przez ten komputer w mózgu. No i mały człowiek widzi zupełnie nowe wyrazy, ale wcześniej miał taką szkołę, że wielokrotnie oglądał te same wyrazy i później się już wyuczył tych par i potem po prostu wyrzuca e, odpowiedź, e, na, nazywa ten wyraz, który jest napisany na kartce. Czyli jeżeli mamy napisane na kartce jakieś długie słowo, dziesięcioliterowe albo jakieś ośmioliterowe, to po prostu natychmiast się samo przeczyta to słowo. Czyli to analiza i synteza wzrokowo-słuchowa nastąpi bardzo szybko w mózgu, będzie trwała ułamek sekundy i natychmiast wyrzuci nam e, e, mózg ten nazwę tego wyrazu, czyli ten wyraz zostanie odczytany, czyli na przykład słowo, nie wiem, poszedłem, będzie po prostu odczytane bez jakiegoś większego udziału naszego, naszego, jakby tak, naszej świadomości. Wielokrotnie widziałam dzieci, które po prostu czytały od tak. I moje trzyletnie dzieci, trzy i pół roku miała każda z moich dziewczyn, a było ich trzy, są wciąż, i one czytały Harry'ego Pottera w obu językach, po prostu dowolną stronę otwierałam, Może nie było tam dementorów, ale było, był tekst i czytały po prostu. Bez literowania, bez... To literowanie pewnie się odbywało w mózgu gdzieś tam w zakamarkach, ale czytały i były, i było to, jakby dokonywało się bez udziału jakiejś większej świadomości, bez żadnego trudu, bez składania i bez jakby e, próby odsłuchania tych poskładanych literek, e, które e, gdyby je wypowiedzieć, każdą z tych literek i spróbować połączyć, to nie byłoby to takie proste. W metodzie tej analityczno-syntetycznej tak jest. Czyli jeżeli mamy słowo p, a, n, d, a, to jest p, a, n, d, a. Nie jest to takie proste złożyć ten wyraz i usłyszeć, że to jest słowo panda. W metodzie tej globalnej jest tak, że dziecko po prostu czyta samo, bez jakiegoś tam głębszego zastanawiania się, no i bez tego składania wyrazu w całość, bez literowania.
Kopciuszku, chciałabyś iść na bal? Dobrze wie, wiecie, że to nie bal dla mnie. Masz rację, potwierdziła starsza w wszyscy. Wszyscy. By się z ciebie śmiali.